Mamy zadanie 5.1.2. Udowodnić, że jeżeli liczby rzeczywiste a, b i c spełniają takie warunki, to zachodzi taka nierówność. No i od razu zaznaczę, że jesteśmy w dziale wielomian pomocniczy, więc na pewno użyjemy sobie tutaj wielomianu do tego zadania. Zresztą tak samo było zrobione w poprzednim zadaniu, jak patrzyłem w odpowiedzi w tej książce. No i te warunki sobie przepisałem już tutaj na kartce. Ale zanim będziemy robić wielomian pomocniczy, to pomyślałem, że jeszcze zróbmy coś takiego. Czym jest a kwadrat plus b kwadrat plus c kwadrat? To to jest a plus b plus c do kwadratu minus podwojone iloczyny, czyli ab plus bc plus ac. Czyli jest 4 minus 2, czyli to jest też 2. Czyli a kwadrat plus b kwadrat plus c kwadrat to też jest 2. Ok. Wiemy, że to jest 1, to AB plus BC plus AC. Spróbujemy tu coś wyciągnąć przed nawias, może to C z B plus A. Dla wszystkich liczb rzeczywistych AB jest mniejsze bądź równe niż a kwadrat plus b kwadrat dzielone przez 2. Ok. I chcę zostawić tutaj tylko c, czyli b plus a z tej równości zamienię na 2 minus c, a a kwadrat plus b kwadrat z tej równości zamienię na 2 minus c kwadrat, czyli 2 minus c kwadrat przez 2 dodać c, 2 minus c. Mamy takie coś. I to jest nierówność, że 1 jest mniejsze równe i zobaczymy, czy to, już mam tylko c z prawej strony i zobaczymy, czy to 2c minus c kwadrat razy 2 obustronnie 2 minus c kwadrat plus 4c minus 2c kwadrat. Czy to coś da? Te dwójki się skracają, czyli mamy coś takiego, minus c kwadrat minus 3c kwadrat plus 4c jest trójka i czwórka, czyli wygląda tak jak 4 trzecie. Czyli jak wyjmę c, to będziemy mieć minus 3c dodać 4, coś takiego. No i to jest parabola zwrócona ramionami w dół. Miejsca zerowe to 0 i właśnie 4 trzecie, ramiona w dół. I pytamy, kiedy ona jest mniejsza od zera.
Większe od zera, przepraszam, większe od zera jest tutaj. Czyli c należy od 0 do 4 trzecich. Czyli już z samych tych warunków wiemy, że c jest mniejsze równe 4 trzecie. Dobra, jeszcze trzeba wykorzystać no któreś z tych warunków, podejrzewam, że ten, żeby pokazać, że ta nierówność, że c nie może być 4 trzecie. Gdyby c było równe 4 trzecie, to co jak wstawię to tu? To a plus b byłoby 2 minus 4 trzecie, a to jest 2 trzecie. I wstawię to tutaj, to wtedy AB dodać 4 trzecie a plus b byłoby 1. Ale a plus b byłoby 2 trzecie, czyli AB plus 4 trzecie razy 2 trzecie byłoby 1, czyli AB byłoby 8 dziewiątych, czyli 1 dziewiąta. Czyli tak, jeszcze raz, a plus b byłoby 2 trzecie i AB byłoby 1 dziewiąta, czyli to oznacza, że a i b byłoby równe 1 trzeciej. Innej opcji nie ma. Czyli, a to nie może być, bo b było większe niż a, czyli c nie może być 4 trzecie, czyli mamy to ustalone, że c jest mniejsze niż 4 trzecie. To mamy ustalone i teraz zastanowimy się, jak ustalić to, że c jest jeszcze większe od 1. Do tej pory ustaliliśmy sobie, że c jest w takim przedziale. No i weźmy sobie wielomian pomocniczy w od x, który będzie miał pierwiastki a, b i c. Czyli to będzie x do trzeciej minus a plus b plus c, x kwadrat dodać te podwójne iloczyny AB, BC, AC, x minus ABC. No ale to było 2, to było 1, więc mamy x do trzeciej minus 2x kwadrat plus x minus ABC. I wiemy, że ten wielomian ma pierwiastek c, który jest z przedziału 0, 4 trzecie. Tu gdzieś jest ten pierwiastek. Policzymy sobie w od 0 to jest minus ABC. W od 4 trzecie to wychodzi 4 27 minus ABC.
Zróbmy pochodną z tego wielomianu. To będzie 3x kwadrat minus 4x plus 1. I sprawdźmy, gdzie ten oryginalny wielomian ma maksima swoje. Czyli to przyrównując do zera, to mamy coś takiego. I mamy dwa miejsca podejrzane o ekstremum. 1 trzecia i 1. Zaznaczę 1 trzecia i 1. Czyli warte zauważenia jest w ogóle, że minus ABC jest mniejsze niż 4 27 odjąć ABC. Bo to ABC się skraca i mamy tak, takie coś. Czyli w od 0 jest mniej niż w od 4 trzecie. W od 0 jest powiedzmy mniej niż 4 trzecie, czyli może być taka sytuacja. I mamy tak, że ekstremum lokalne jest w punkcie 1 trzecia, może być w punkcie 1 trzecia lub w punkcie 1. Gdzieś może być maksimum bądź minimum. Policzymy sobie w od 1 trzeciej, to jest 1 27 minus 1 dziewiąta, 2 dziewiąte, 6 dziewiątych, 1 dziewiąta minus 6, 1 27 minus 6 27 minus 5 27 plus 1 trzecia to będzie 4 27 minus ABC, to samo. I w od 1 to będzie też minus ABC. Czyli w od 1 to jest to samo co w od 0 i w od 1 trzecia to jest to samo co w od 4 trzecie. Czyli to jest to samo tutaj i to samo tutaj. Czyli minimum lokalne jest w jedynce, maksimum lokalne jest w 1 trzeciej. Czyli ten wielomian może wyglądać tak. Przy czym my wiemy, że co wiemy? Że tak być nie może takiej sytuacji, bo w przedziale 0 i 4 trzecie wówczas nie byłoby żadnego pierwiastka. Więc to minimum musi sięgać poniżej osi x, a to oznacza, że w przedziale 1 i 4 trzecie jest pierwiastek i tym pierwiastkiem jest c, bo c było największe. Czyli c faktycznie należy od 1 do 4 trzecich. Czyli mamy udowodnione. Dobra. Jeśli się podobało, dajcie lajka. Zapraszam do kolejnego filmu.